Cześć, z tej strony Mateusz Gawron. Dzisiaj będę testował pady firmy Meinl, akurat z sygnaturą Thomasa Langa, ale jest jeszcze kilka modeli, także przedstawię Wam moje zdanie na temat tych padów do ćwiczeń. Jeśli chodzi o zalety padów Meinla, to zacznijmy od dwunastki. Dwunastocalowy pad, bardzo dobra jakość wykonania, gruba warstwa gumy, gruba warstwa drewna, gąbeczka antypoślizgowa. Ogólnie nie ma się do czego doczepić. Pad jest fajnie wykonany, nie jest za głośny, nie jest też jakiś ultra cichy, odbicie pałeczki jest w porządku. Także godny polecenia, dobrze wykonany pad. Jeśli chodzi o zalety pada sześciocalowego, no to jest jakość wykonania bardzo dobra, gruba warstwa gumy, solidne drewienko. Pad też wyposażony jest w antypoślizgową piankę, otwór montażowy osiem milimetrów, także można go zawiesić na statywie, na przykład do talerza albo na jakimś ramieniu. Można stworzyć zestaw perkusyjny zrobiony z padów. To daje duże pole do popisu, jeśli chodzi o, o ćwiczenie w domu, w mieszkaniu. Jest to po prostu dobrze wykonany pad w małym rozmiarze, mobilny. Pad jest zbudowany w sposób taki estetyczny, dobrze wykończony, także jak na swoją cenę jest jakoś ok. Warstwa gumy jest gruba. Guma jest dość twarda, ale na tyle miękka, że czuć w dotyku, jak się odgniata. Samo drewienko dość grube. Jeśli chodzi o ruszanie się na stole, to nie ma jakiegoś większego problemu z tym. Z racji tego, że jest tutaj gwint, no to najlepiej takie sześciocalowe pady, bo one są małe i dość lekkie, po prostu podwiesić na jakimś statywie albo jakimś uchwycie specjalnym właśnie dedykowanym do, do tego typu padów. Tak wygląda pad, który jest przez kilka lat używany. Jak możesz zobaczyć, to tutaj jest trochę wytarte ta sygnaturka Thomasa Langa, znaczek Meinla też już nie widać go. I no widać ogólnie pad jest używany, ale jego żywotność jest naprawdę fajna i po kilku latach właściwie pad nie różni się od takiego, jak kupiłem. Jeśli chodzi o te pady, jakie są ich minusy, no to jeśli chodzi o dwunastkę, to dwunastka jest ok. Można ją ustawić symetrycznie na, na padzie, tak jak się siedzi, co moim zdaniem dla mnie jako tak trochę perfekcjonisty ma to znaczenie. Natomiast te pady małe, szóstki nakręcane, no je ogólnie nie jest tak łatwo wycentrować, żeby były w tym samym miejscu zawsze, także no ten zestaw nie do końca wygląda tak estetycznie, bo gdyby na przykład ten znaczek Meinla był zawsze tutaj, gdyby można było w jakiś sposób to uzyskać, no to to by było super. Tak jak z naciągami od perkusji, przecież też zawsze daje się jakieś Remo, Evans czy, czy inną firmę, czy jakiegoś innego Aquariana, Ataka, daje się no najczęściej to logo w jakimś takim estetycznym miejscu, prawda, żeby to było zbudowane. Także to jest na pewno taki mały minus.
Druga rzecz jest taka, że o ile jeszcze w tym starym moim padzie sześciocalowym on się tak nie obkręca, jak się już go zakręci, to się trzyma, to o tyle w tych padach kupionych w tym roku, czyli właśnie w tym i w tym, no te pady potrafią się tak od, łatwo odkręcać od uderzeń pałeczek. I w dodatku jeszcze ich dużą wadą jest to, że gwint się może przekręcić. W sensie, bo my chcemy sobie dokręcić, o, żeby było równo, coś tam, coś tam. I nagle miałem taką sytuację w nowym padzie, że po prostu wyrobiło się to gniazdo po właściwie kilku, może kilkunastu dokręceniach. Jeśli chodzi właśnie o te gwinty, które są tutaj włożone, no to one są łatwe do przekręcenia, po prostu jeśli użyjemy za dużej siły tutaj wkręcając je, no to po prostu ten gwint może zacząć się obracać. Ja sobie z tym poradziłem tak, że nie odsyłałem na gwarancję, no bo w zasadzie to jest z mojej winy. Fakt faktem, że produkt nie jest zrobiony tak super hiper, ale jednak to była moja wina. Także wyczyściłem benzyną ekstrakcyjną, a później użyłem kropelki w żelu, zalałem tutaj gwint i jak do tej pory się trzyma elegancko. No ale takie, takie rzeczy no moim zdaniem nie powinny być miejsca, to powinno być jednak dużo lepiej przymocowane, żeby nie istniała możliwość, że my sobie kręcimy po prostu tym jak kierownicą. Pady oczywiście zrobione w Chinach, no bo gdzie by indziej. Tutaj możemy zobaczyć, że to jest drewno i guma. Szóstki też mają taką powłokę, dzięki temu możemy je położyć na stole, one się nie przesuwają i go nie rysują. Jest to, jest to przyjemna taka w dotyku gąbeczka, bardzo cienka. Jeszcze jednym takim minusem, ale to ogólnie gumowe rzeczy mają to do siebie, jest to, że brudzą się. Teraz pokażę Ci, jak brzmi ten dwunastocalowy pad. Użyję pałeczek z końcówką nylonową oraz z końcówką drewnianą. Teraz pokażę Ci, jak brzmi pad sześciocalowy. Użyję dwóch par pałeczek z różnymi końcówkami drewnianymi.
Jeśli chcemy stworzyć dla przykładu no, taki zestaw złożony z padów, to sześciocalowe pady mogą odpowiadać tomom, a dwunastocalowy pad werblowi. Możemy ćwiczyć uderzenia, jakieś wprawki, rudymenty zarówno na sześcio-, jak i dwunastocalowym padzie. Oczywiście na sześciocalowym padzie nasza precyzja musi być troszkę większa, no bo jednak jest mniejszy obszar, w który trafiamy. Jeśli chodzi o stosunek ceny do jakości, no to Meinl moim zdaniem się plasuje dość wysoko. Te pady są dobrze wykonane. W sześciocalowych element mocujący mógłby być solidniej przytwierdzony, ale ogólnie pady są w porządku. Guma użyta do produkcji tego padu jest po pierwsze o fajnej grubości, po drugie o, o dobrych właściwościach, jeśli chodzi o absorbowanie i odbicie uderzeń. Warstwa drewna jest całkiem przyzwoita, dość gruba. Mam jeden z tych padów od pięciu, sześciu lat i przez ten czas służy mi bardzo dobrze, nie zużył się, poza oczywiście cienką warstwą tego nadruku. No, to po prostu schodzi przy uderzeniach, także musimy się z tym liczyć, że po jakimś czasie na przykład logo będzie niewidoczne. Jeśli chodzi o głośność padów, to jest to głośność na pewno nieporównywalnie cichsza niż standardowego zestawu perkusyjnego, no ale na pewno głośniejsza niż zestawu zrobionego z padów z naciągiem siateczkowym. Pady z naciągiem siateczkowym są dużo cichsze. Myślę, że są świetnym rozwiązaniem dla osób, które mieszkają z rodziną na małej powierzchni albo mają sąsiadów, którzy są bardzo wyczuleni na hałas. Moim zdaniem pady są takim rozsądnym wyborem między naciągami siateczkowymi a standardowym zestawem akustycznym, z tego względu, że mimo wszystko słychać je i dają pewne takie odczucie, że gra się na czymś troszeczkę głośnym. Moim zdaniem perkusja akustyczna z naciągami siateczkowymi no nie daje takiego przyjemnego odczucia z gry, ponieważ odbicie tych naciągów jest takie troszkę niepodobne do odbicia naciągów zwykłych na zestawach. Grając na tych padach odczuwam pewną satysfakcję, że jednak troszeczkę słychać ten dźwięk, że czuć go, że jest to nie takie ciche jak te naciągi siateczkowe. Na koniec jeszcze mały lifehack, jak myć ten pad, bo mycie za pomocą mokrej ściereczki mało co daje, a pad w wyniku i używania, i tego, że kurzy się zwyczajnie w każdym mieszkaniu, ta jego powierzchnia staje się taka brudna. Sposób jest bardzo prosty. Trzeba wziąć mleczko takie w stylu mleczka Cif, na gąbeczkę, przetrzeć dokładnie ten pad w miejscach, gdzie jest silniejsze zabrudzenie, po prostu troszkę więcej może tego środka użyć i w ten sposób ta guma bardzo łatwo i bardzo dokładnie się czyści. Tak brzmią tylko i wyłącznie same pady, trzy sztuki sześciocalowe oraz jedna sztuka dwunastocalowa.
Z kolei tak te pady już w całości brzmią w kontekście zestawu zrobionego z padów i z talerzy, które mają wyciszacze.